Witam na pokładzie Dracana czterdzieści dwa, największego jachtu zbudowanego do tej pory w Ostródzie. Chciałbym serdecznie wszystkich powitać na targach Düsseldorf Boat Show dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie prezentujemy tą łódkę pierwszy raz w tej części Europy. Prezentacja światowa odbyła się na targach Cannes we wrześniu. E, Tym razem mamy możliwość zaprezentowania łódki, e, szerokiej publiczności, ponieważ targi w Düsseldorfie są największymi targami jachtowymi na świecie i główną imprezą wystawienniczą w zakresie branży jachtowej, e, w Europie. E, Nasz jacht, e, szokuje wszystkich swoją innowacyjnością, ilością zastosowanych nowych rozwiązań, a przede wszystkim tym, że jest to jednostka nie jednokadłubowa, tylko katamaran. Jest to pierwszy katamaran wyprodukowany w Ostródzie w tej wielkości i pierwszy tak duży jacht wyprodukowany w Ostródzie dzięki współpracy wielu, wielu, wielu różnych firm. Jedną z czołowych i z którymi, która najbardziej nas wspomagała w budowie prototypu tej jednostki, była firma Pacyfic, pana Edwarda Lecha ze Ostródy, która wniosła duży wkład i w proces projektowania jednostki, i produkcję najwyższej jakości tapicerek i zewnętrznych, i wewnętrznych. Dziękujemy im bardzo za współpracę, za doradztwo oraz za wszystkie cenne uwagi, dzięki którym również możemy się chwalić wysoką jakością produkcji tapicerskiej, e, firmy Pacyfic. Ja osobiście współpracuję z firmą Pacyfic od prawie trzydziestu lat, chyba więcej niż nawet trzydzieści lat. Razem wyprodukowaliśmy, myślę, że nie mniej niż pięćdziesiąt tysięcy tapicerek jachtowych, a to jest troszeczkę taki, takie nasze ukoronowanie naszej współ-, współpracy, dzięki której pokazujemy szczyt możliwości stoczniowych w Ostródzie i szczyt możliwości produkcyjnych, technicznych firmy Pacyfic. Następne szczyty przed nami, będziemy je na pewno razem s-, zdobywać. Serdecznie dziękuję firmie Pacyfic, właścicielowi, moim koledze Edwardowi Lechowi i całej załodze za to, że pomagają nam w promocji tej łodzi i za to, że wszyscy klienci do-, doceniają najwyższą jakość naszych tapicerek, naszej łodzi na tych targach i mamy nadzieję, że przełoży się to na lawinę zamówień w następnych latach.